Nie chcą wyjść z domu, to mówią, mam fobię społeczną. A to jeszcze nie jest fobia społeczna. Dobrze.
Wardęga mnie już wkurza.
I to jest przerąbana akcja, bo ja generalnie mam
O, dobra, mamy tutaj już jakiegoś Tazosa, już tutaj, już cię nie ma na kanale. O.
Teraz konflikt umysłu z ciałem, nie? Ja wiem, że ludzie to robią. I
O Jezu, ja go wyciszyłem na trzysta sekund i myślałem, że mu dałem bana na zawsze.
Nic im się nie dzieje, nie? Ale moje ciało mówi nie, bo moja dziewczyna zawsze chciała mieć ptasznika, nie? A ja mówię, że nie ma szans, żeby taki dupcyngielek chodził mi po domu, nie? No nie ma szans!
Ale ładny.
Ja pierdzielę. Ej, pierwszy raz mam stres w tym programie, naprawdę, tak realnie. No ej, o, jo! Ja pierdzielę. Ej, ja go czuję, jak już mi zszedł z ręki, nie?
Jakby tak skoczył jak na
Ej, teraz
Nie, to ten gość w ogóle nie ma fobii przed pająkami. To nie wiem, czemu wpisał to jako fobię.
Nie, tak. Tak.
Chłopie, to nie jest na moje nerwy, ja nienawidzę pająków.
Nie chodziło o to, żeby się bać, ale żeby zapanować nad tym strachem. Umysł mówi tak, ciało mówi nie, ale generalnie uświadamasz sobie, że ludzie to robią i żyją, nie? Nie tylko był sprawdzian kontentu, ale i sprawdzian psychy.
Może ktoś by chciał spróbować też.
Ja, ja bym chciała.
Też nigdy pająka w ręce nie miałem.
Wika, ty byś chyba chciała.
Tak? O proszę.
Wika, to jest twój odcinek, zaczynasz, nie?
Normalnie mam się ochotę rozpłakać, szczerze mówiąc, jak do niego się zbliżam, jak on przyspiesza, tak sobie by stał, to spoko. Ja nie chciałabym mu zrobić krzywdy, bo to jednak jest zwierzę. O Boże, nie mam pojęcia, jakie emocje teraz są we mnie, bo z jednej strony płaczę, z drugiej się cała trzęsę.
Ile to ma oczu?
A to się teraz może ruszyć, jak ja go dotknę.
To Friz zadowolony, bo emocje są.
Nie, no, delikatnie on ma pod spodem.
O fuck.
Jak to zrobisz, to będzie ci lepiej, będziesz się dobrze czuć, że ci się udało.
Dobra, to jak jest płacz, to bym chciał nawiązać do, star- do wcześniejszego odcinka. Yy, gdzie ja to widziałem? Wardęga, twoje pięć minut. Bym chciał wam pokazać, jak oni udają te... O, to to będzie to. Jak oni udają to płakulkanie. A nie tu. E, no przed chwilą było na miniaturce. Co jest grane? Tak, to ten fragment.
Dziwna.
Jaki pra... By wygrał ktoś, kto by zaczął robić takie...
Konkurencja waszym zdaniem jest najgroźniejsza.
B.
Wydop farmazeutyjskiej zdrowie.
Chcieliśmy się jakby dogadać.
O, tutaj zobaczcie, patrzcie na to. Najlepiej zdrowo, sto lat.
Nie płacz, nie płacz. Chcieliśmy się jakby dogadać.
Zobaczcie, jak oni udają. Patrz, zwróćcie uwagę. Nie płacz, nie płacz. Po co ludzie wykonują taki ruch? Że jak oczy łzawią, to oni chcą je szybko tak przesuszyć, żeby nie były szkliste, nie? A ta dziewczyna udaje, ale nie rozumie tego ruchu i ona sobie, można powiedzieć, suszy oczy, ale kurwa na odległość. O, tutaj ma kurwa twarz i sobie macha do koleżanki. Nie wiem, czy ja nie zwróciłem na to uwagi za pierwszym razem.
Spadnie?
Zabawę. Oni nawet nie mogą powiedzieć, że Karol p*** zdrow.
Chcieliśmy się jakby dogadać.
Ona, ona kurwa suszy telefon, nie?
Chcieliśmy się jakby dogadać.
<laughs> Nie wiem, czy ja nie zwróciłem na to uwagi wcześniej, nie? <laughs> Ona gdzieś ma kurwa trzy telefony. Nie płacz, nie płacz. O, ale ja się wzruszyłam. <laughs> Kurwa. To jest dzi- dziwne, nie? Chyba te młode pokolenie jest niemożliwe.
Nie płacz, nie płacz. Chcieliśmy się jakby dogadać.
Kurwa. Dobra, oglądamy dalej.
Pamiętajcie, żeby, żeby to samo po nim mówić później.
Nie.
On tylko stoi.
I, te, I zobaczcie, i przez to, że Friz tak ciągle gada, że ma być tak, to teraz nie wiemy, czy ona udaje pod content, bo Friz ją uczył przez cztery odcinki, nie, przez trzy odcinki, to jest czwarty, że rób pod content, rób pod content. I właśnie o tym mówiłem, że ci ludzie teraz nie wiadomo, czy oni są prawdziwi, czy już robią pod content. Już zostali, zostało im odebrane to, to, ta, ta prawdziwość, nie? I robią to w odcinku, gdzie właśnie tutaj... Uważam, że to jest kurwa źle to wszystko porobione z tym programem. Bo ja te, teraz mi się wydaje, że ta dziewczyna udaje.
No nie, nie, bo tego robię. Nie zrobię, nie zrobię. O matko. Nie dam. Na trzy.
Bo mi się wydaje, że to była normalna dziewczyna, ale przez to, że ją tak cisnęli pod content, pod content, no to ona w końcu jak wpadła do błota, to mówi, ale ekstremalnie, wow. Teraz nie robi nie wiadomo, chyba że to była jej siostra wtedy, nie wiem. Teraz z tym pająkiem też odwalają szopkę. Ale no, tak są nauczeni, że mają robić pod content.
O ja przecież on zaraz na mnie skoczy, mam takie wrażenie. Albo że go przez przypadek połknę, gdzieś oglądałam taki horror.
Dawaj, no, hop.
A! Dotknęłam! Dotknęłam!
No nie, nie zaliczył.
O nie!
No.
Ojej, no ona gra, ale problem polega na tym, że nie jest aktorką. I to wychodzi dziwnie, nie?
Bardzo się bałam, to na pewno.
To teraz może na rękę.
Co?
Nie ruszaj, żebyś...
Nie ruszaj, nie ruszaj.
No,
Ale nie możesz pociągnąć w trakcie, jak on będzie szedł, bo może wystrzelić.
No.
Spokojnie, spokojnie.
Brawo. Brawo. Brawo.
Ale nie mów, że nie czas, nie?
Nie, to nie jest fajne. To jest okropne i...
Ale dobrze, mamy na czacie Klaudia A A A. Nie udaje raczej, widać, że jej się ręce trzęsą. A wiesz, że człowiek świadomy to może na przykład trząść ręką, gdy chce? Patrz, ja się teraz nie boję. Ale dla ciebie już się boję, nie? Bo mam drgawki, kurwa. Mam atak jakiś już, nie? Nie, to też może być wszystko, wiesz. Tak, życie jest takie, wiesz? <laughs> Życie oszukuje.
Nikomu nie polecam tego robić. Chyba że ma przyjemność z takich małych chodników. Chociaż podobno to one są pożyteczne.
Masz kilka takich bluz, czy siedzisz w jednej takiej śmierdzącej wypierdzianej? Szanowny panie, ja bluzę noszę na plecach i tutaj na klatce. Nie mam dupy na plecach ani na klatce. Ty może masz... Ja nie mam, ja nie jestem oczywiście, nie mam żadnej... Nie dokuczam osobom otyłym, natomiast rozumiem, że ty jesteś otyły do tego stopnia, że masz już dupę na plecach. Natomiast moja bluza nie jest wypierdziana, gdyż ja ją noszę na plecach, a tam dupy, dupa jeszcze mi się nie zaczyna. Zaczyna mi się niżej.
Ale nie wiem sobie w czym.
Jaki monolog w ogóle.
Wiadomo, pokonujemy dzisiaj swoje lęki. Byłam na to przygotowana i chcę to zrobić, po to też w tych wszystkich ankietach czy w pytaniach zawsze bardzo szczerze odpowiadam, e, ale nigdy w życiu nie miałam styczności z tym, żeby przełamywać fobię. E, jak Kasper i Wiktoria próbowali do nich podejść lub cokolwiek, mieli jakąkolwiek interakcję, ja się nie spojrzałam ani razu. Spojrzałam się raz przez przypadek, odskoczyłam i wtedy dopiero zaczęłam się cała, cała trząść.
Cząść, cząść, trzęsłam się.
Szczerze mówiąc, naszego gościa specjalnego dzisiejszego odcinka nie znałam, nie
Yy, wujek Luki w ogóle jest troszeczkę podobny do Brzoza T V, mam wrażenie, nie? I podobny ma y, chyba poczucie humoru. Dziwny gość, kurwa, z niego jest. Bardzo dziwny gość.
Jaki on jest dziad.
To jest wąż, który jest ogólnie dosyć spoko.
Nie, ten program się robi bardzo udawany i bardzo przerysowany. Już to dziwnie jest, dziwne.
Tylko że on od nagrywania teledysku z Genzie nie jadł.
Oszalał.
Więc jest taki trochę pobudzony, nie?
Żeby was nie ugryzł, tam ile szwów
Dominika, witamy wśród wilków. Au.
może było ostatnio?
Ogólnie kiedyś ugryzł modelkę i tam z szesnaście czy siedemnaście szwów wyszło, ale to była jej wina. I właśnie ważne, słuchajcie, mega ważne, żeby się nie szarpać. Jak już złapię, to wtedy wołacie mnie, ja przychodzę i go odczepiam, nie? Bo ogólnie jest tak, że jak się
Raczej wyrwie wam, nie? No, ja bym wziął Radka teraz.
Nie, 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 nie.
Chodź, Zobacz.
Nie, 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 nie.
Samice są większe.
Są większe, tak.
Ja.
Nie, nie, nie. Szczerze zawiało grozą. Jak otworzyłem pojemnik, on się tak na mnie spojrzał i nie zabije mnie, nie?
Jezus Maria!
To język wyciągnęła.
Nie chcę go, nie chcę go.
Ty
Nie, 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 nie. Nie, nie, no ja nie, nie chcę tam z nim iść, naprawdę. Nie, nie, nie!
Spokojnie.
Stary!
Za dużo, za mało gadasz do kamery, mordo.
A.
Jak się czujesz?
No jakby Johnny mi dźwig nie zakładał na korytarzu.
Ej, ej, zaciska mnie, zaciska mnie! Zaciska, zaciska.
Czekaj,
No, no.